No to wybrałam się na randkę z Patrykiem, z moim narzeczonym, który wziął potrawę, którą myślę, że jest dwa razy mniejsza, która się nazywa calzone. I na dodatku jest chyba w połowie dania i stwierdzi, że dalej go nie zje do końca. Ale mamy za to ładny widoczek. Jesteśmy na Ursynowie.
Pozdrawiam.
Tak. Patryk stwierdził, że tego nie zje dalej.
No dobrze, że Dobrze, kochanie, że jesteś, ale to pomożesz mi zjeść.
To jest takie duże. I twierdzi, że ja mu pomogę zjeść, jak ja zjadam całą porcję swojej zupy. O, taka pusta zupa. W ogóle już drugi dzień spędzam z nim. A jeszcze mamy jeden dzień przed sobą. Już jutro są walentynki, więc może coś dla was nagram. Wczoraj nic nie nagrywałam w sumie. Smacznego, kochanie.
Dziękuję.